No człowiek se marzy, żeby poszedł na takie stanowisko, żeby, proszę pana, był na tym stanowisku odpowiedzialnym. To by dla mnie było bardzo przyjemnie.
Z rana pracowaliśmy w systemie 3 na 1. Jestem w nowej pracy. Nie powiem tak. <laughs> Piję Żywiec Zdrój, mocny gaz. Bardzo dziwna sytuacja. Nic z tego nie rozumiem. Przyjechałem do firmy. Pytam o tego gościa, to mam się do niego zgłosić. Nie ma go. Mówią mi, to idź do szefa. Przyszedłem do szefa. Szef mówi, to będziesz tu z Chrisem pracował. Idę do Chrisa. Chris mówi, żebym wziął takiego młodego do swojego samochodu i gdzieś jechał na budowę. Bo on nie ma samochodu. Więc mój samochód stał się samochodem firmowym. Przyjechaliśmy tutaj. No i jak na razie to ja tu nie jestem w ogóle potrzebny. Mamy naprawić lampę, dwie lampy, które nie działają. No nie wiadomo, czemu nie działają. Prąd niby jest, lampy nie działają. Gość, z którym przyjechałem, wygląda mi na ucznia, a nie na pracownika. Także na razie jest dziwnie. 9. godzina. Przykręciłem jedno gniazdko. Oczywiście zepsułem. O, wydłubałem za dużą dziurę. I teraz nad gniazdkiem jest taka luka. A to nie jest. Powiem, że takie było. Powiem, że gipser zrobił za dużą dziurę. <laughs> Takie okoliczności przyrody mam.
Kręcę nową kamerą w 8K. No, mam problemy techniczne, no. Mam problemy techniczne, bo mikrofon mam na jacka, a tutaj jest na USB wejście, na jacka nie ma. No i kupiłem taką przejściówkę z USB na jacka, ale coś to nie działa tak jak trzeba. Słychać tam na ostatnim filmie takie słychać trzaski dziwne. To one się biorą właśnie stąd, że jest ten mikrofon z tym przejściem. Więc należałoby kupić mikrofon na USB. Nie wiem, czy w ogóle takie są w sprzedaży. Mikrofon krawatowy na USB. Nie wiem, czy nie będę musiał wrócić do starej kamery. Ale jeszcze poeksperymentuję. 10:30 jest. No i taką jedną ramkę przykręciłem. No i wystąpił znowu problem. I jest narada, co dalej robić. Bo trzeba położyć rurkę, a tu goście już płytki położyli, a rurka ma iść pod płytkami. <laughs> No tam są takie dwie niebieskie rurki, mają iść tam w głąb. No ale nie da się położyć, bo już płytki położyli. Jest za 10 12, więc do tej ramki, co o 10:30 ją przykręciłem. Razem z kolegą żeśmy dokręcili pozostałe elementy. No i się zrobiła za 10 12. I teraz mam gniazdko jedno zamontować. Ale muszę czekać, bo stolarze składają wysepkę w kuchni. I w tej wysepce będzie gniazdko. Ale to już po obiedzie. No tak to wygląda ta budowa. Nie wiem, o co tu chodzi. Bardzo dziwne miejsce. Odnoszę takie wrażenie, jak ja bym był tu niepotrzebny.
Bo oprócz mnie jest jeszcze trzech. No i oni też tak chodzą. Znaczy ja, kolega i jeszcze dwóch. Majster i z majstrem jest jeszcze jeden. Nie wiem, o co chodzi, jeszcze się nie rozgryzłem tego miejsca. Więc tak. Podsłuchałem rozmowę majstra z młodym. No i dowiedziałem się, że w środę <clears throat> ma być wszystko gotowe już. Więc mamy tam jeszcze podłączyć ten Heizung i jeszcze jakieś tam kabelki widziałem, pokazywał powciągać. W środę ma być koniec, ponieważ tutaj w czwartek jest święto katolickie. Żona mówiła, że to Boże Ciało. To się jakoś inaczej nazywa, już zapomniałem tą nazwę. Więc w czwartek jest wolne, a w piątek nie wiem, no prawdopodobnie też będzie wolne. Więc całkiem możliwe, że ja tu tylko będę pracował do środy. <laughs> Wzięli mnie, żebym młodemu pomógł do środy to skończyć. Nie mówię, że tak będzie, ale takie pismo nosem czuję. Ten młody to jest uczeń, a poza tym nie ma tu, nie spotkałem tu żadnego temporera, obcokrajowca, Słowaka, Polaka. Nie ma nikogo takiego. Tu jest sklep taki, stoisko takie. Można kupić sobie sok jakiś, sok piwny jakiś. Nie wiem, coś może źle rozumiem. Jabłka 5,80. To co, jabłka suszone? 4,50. Ziemniaki 4,20. Parę sztuk w worku, drogo tu panie jest. Tu jest kasa, o. Tutaj się bierze, tu się wrzuca pieniądze. U nas taka forma sprzedaży by się nie sprawdziła. Znaczy się sprzedaż by była, tylko kasa byłaby pusta. <laughs> O tak wygląda szwajcarskie miasteczko.
Nie wiem, czy to jest wioska, czy miasto, trudno powiedzieć. Wygląda jak miasteczko. A, pójdziemy może kawałek do góry. Gospodarstwa tu mają małe, ale maszyny duże. Ogromny ciągnik. Na pewno bardzo drogi. No jestem potrzebny, jestem. Dostałem zadanie podłączyć kotłownię, czyli Heizung. To jest boiler. No nie ma dużo urządzeń. Bardzo mało urządzeń jest tutaj. Schemat ma zaledwie 3 strony i przypisy. Także taka robótka. Oczywiście nie ma materiału, no ale to jest zupełnie normalne. Ale już jest druga. W pół do piątej kończymy. Także za dużo nie zrobię. Co mam materiału, to zrobię. Tu zasilanie, to jest pompa cyrkulacyjna. Tu jest znowu dwie pompy cyrkulacyjne, ale to tylko idzie sterowanie, czyli 3 razy 1,5 linka. To nie wiem, co to cudo jest, ale to chyba nie, to nie nasze. Tutaj jest jakiś sensor, tu jest jakiś sensor. To tutaj, no to co, no to tutaj to 2 razy 2 razy 1, jak taki kabel w ogóle jest. To jest wszystko porobione już. A no i to Erdung, czyli uziemienie, to trzeba jeszcze tutaj. Tam do góry idzie ta czerwona puszka taka. Aha, no i tu jeszcze będzie potrzeba, trzeba będzie zrobić do tej szafki sterowniczej wtyczkę, nie? Zasilanie.
No cóż, no to robimy, nie? Panie kierowniku, kończymy śniadanie i robimy. <laughs>
Śniadanie kończymy i już robimy, panie kierowniku.
Śniadanie to wy w domu jedzcie, bo mi tu reżyser na głowę włazi. Że dekoracja nie gotowa.
Ty, co on za jeden jest?
Kierownik produkcji, Hofander, przyszedł z kobietą i szpanuje. No, kończ, Władziu, i robimy.
O, takie robótki to lubię. Coś podłączyć, kabelki jakieś, jakiś kanał przykręcić. To jest robota elektryka. A nie tak jak St. Moritz. Wycinanie tych kanałów. To jeszcze maszyny nie było nawet do tego. A tutaj, o proszę bardzo. Schemacik, kabelki, pyk, pyk. No, testuję kamerę. Teraz jest dopiero na 8K. Funkcja 8K 3D. Taką ma. A czy to jest telefon? Namówili mnie, byłem w Polsce, jak mi się kończy umowa. Namówił mnie na... Kup se pan nowy telefon tam, co pan będziesz taki stary miał. Samsung S10, to staro, teraz już jest 23, kup se pan 23. No to kupiłem. Nie powiem, ile kosztuje. I teraz tak. No tu już zrobiłem. Tu kanał zrobiłem. Wtyczki nie ma. Ale mówi, to nie jest tam, mówi, to wtyczkę to potem. No tak się czuję trochę, jak w tamtym roku w Stans byłem, gdzie te pompy ciepła podłączałem. No to też dali mi schemat. Powiedzieli mniej więcej jak, nie ma nikogo, sam se robię. Nikt mi dupy nie zawraca. Zobaczymy, co będzie dalej. Pytałem się Szwajcara, tego młodego, co z nim pracuje. To mówi, że tak, tylko do środy pracujemy. Czwartek i piątek wolny, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela, 4 dni wolnego. Ja mam cały czas wolny teraz. Kiedy ja będę zarabiał?
To, co zarobię tutaj za 3 dni, no to mi pokryje ten hotel z XIX wieku, 620 franków miesięcznie, ale uzgodniłem z babą, że zapłacę jej po pół, nie? No bo też nie wiem, czy tydzień do pracy, czy dwa, nie będę cały miesiąc płacił. Bez sensu. Troszkę eksperymentuję z moim nowym urządzeniem do nagrywania. <clears throat> Nagrywa w 8K. <clears throat> Ale niestety tylko aparat z tyłu nagrywa w 8K. Natomiast ja siebie nagrywam aparatem tym z przodu, a ten z przodu nie jest w 8K, tylko w 4K. No mam te kłopoty z dźwiękiem właśnie, dlatego teraz pomyślałem sobie, że nagram bez mikrofonu. Myślę, że w samochodzie będzie dobrze słychać. A więc kończy się pierwszy dzień pracy. <laughs> No troszkę było zamieszanie z rana, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Z rana pracowaliśmy w systemie 3 na 1. To znaczy, że jeden pracuje, a trzech się patrzy. Mało tego, tym pracującym nie byłem ja. Więc myślę sobie, co tu jest grane, o co tu w ogóle chodzi. No ale później tam przykręciłem to we dwóch żeśmy robili. Przykręciliśmy te trzy gniazdka, później ja przykręciłem jedno gniazdko. No już była 12, obiad. I po obiedzie on przyszedł i się mnie pyta, czy to gniazdko już przykręcone. Ja mówię, że tak. Poszedł sprawdzić. No, przykręcone rzeczywiście, tak, dobrze, zgadza się. I się mnie pyta, czy bym nie podłączył Heizungu, czyli ogrzewania kotłowni. Ja mówię, nie ma problemu, daj mi schemat i robię. No i zeszliśmy na dół, on dał mi schemat, ja mu mówię, o tu jest cyrkulacją z pompy, tu jest to, tu jest tamto, już wszystko wiedziałem, bo już przecież podrobiłem warmę pompy, nie? Czyli pompy ciepła robiłem. Co prawda to nie była pompa ciepła, to było zwykły Heizung. Nie na co, na olej napędowy, na olej opałowy. Ale urządzenia są podobne, nie? Tylko że tu jest dużo mniej tych urządzeń niż w pompie ciepła, więc mówię mu, o, no to tu damy, mówię mu, tu damy to, tu damy to, tu damy to, tu zrobię tak, tu zrobię tak. O, mówię, tu potrzebujemy taki kabel, tu taki, on tak się patrzy i sobie myśli, o kurde. No i to mówi, to robi, dał mi schemat i poszedł i w ogóle nie patrzył się już na mnie, czy ja coś robię, czy nie, bo widzi, że mam pojęcie, nie?
Ale tak. Nie ma tu żadnego obcokrajowca. Jedynym obcokrajowcem w tej firmie to jestem ja. Dlatego uważam, że praca jest na krótki okres. 7 samochodów widziałem pod firmą, po dwie osoby w każdym samochodzie, no to jest 14 osób zatrudnionych. Tam mają ten jeden blok, no na pewno jeszcze jakieś inne roboty gdzieś tam mają, nie? Ale myślę, że ja zostałem wynajęty tutaj tylko do tego, żeby ten blok przyspieszyć. Może jeszcze gdzieś jakiś jeden, może, nie wiem. Ale na pewno nie jest tu praca na długi czas. A dlaczego tak myślę? A dlatego, że nie pracują tu obcokrajowcy. No, dlatego tak myślę. To jest mała firma, bardzo mała nawet można powiedzieć. I w związku z powyższym uważam, że praca jest na krótko. Ale już dzisiaj do mnie dzwonił z innej agencji, że ma dla mnie pracę. Ja mówię, słuchaj, no na razie mam pracę, no nie wiem jak na długo. Myślę, że nie na długo, ale nie potrafię powiedzieć, czy na tydzień, czy na dwa, czy na trzy, nie wiem. Trzeba poczekać. No dobra, dobra, mi mówi to, jak ci się skończy praca, to się zgłoś do mnie. No to ja mówię, no dobra, no. Gdzie jestem? No jestem tutaj w Aargau, tu okolice Baden. Jeśli ktoś się orientuje, gdzie jest Baden. Znam te wszystkie miejsca, tutaj byłem tu wielokrotnie. Mieszkałem w różnych miejscach. Także gdybym chciał, to nie musiałbym w tamtym hotelu mieszkać, gdzie teraz jestem, bo nie ma lodówki i mógłbym się przenieść i gdyby się okazało, że na dłuższy czas tu zostanę, to się bym na pewno przeniósł, ale myślę, że na dłuższy czas nie zostanę, więc na razie się nigdzie nie przenoszę. Jakoś te parę dni wytrzymam, a później nie wiem. Może mi coś znajdzie w okolicy, może gdzieś w inne miejsce pojadę. Nikt nic nie wie. Nawet się nie pytam, na ile ta praca, bo takie zadawanie takich pytań nie ma żadnego sensu. <clears throat> Tutaj niedaleko jest takie przejście Schaffhausen. Tam kontrolują na tym przejściu. Bo tu jest bardzo blisko do Niemiec. Tutaj jest około, nie wiem, 20 paru kilometrów. Więc jest to przejście Schaffhausen, ale można to obejść jadąc troszkę dalej, parę kilometrów, Przez taki las się jedzie. Jest taka droga w lesie, która prowadzi z Niemiec do Szwajcarii i tam nie ma nic. Żadnych posterunków, nic, nic, nic. No ale ja po pierwsze przywiozłem tam troszkę z Polski, na razie nie potrzebuję. A poza tym po ostatnim kipiszu, jaki miałem na granicy włoskiej, to mam trochę pietra, żeby jechać i coś wieźć na lewo.
Zadzwońcie do Rady Ministrów, że zaraz tam jadę.
Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się film podobał, to zachęcam, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie moje filmy. Tylko jeszcze jedna uwaga, przy subskrybowaniu to proszę nacisnąć przycisk subskrybuj i później u góry taki dzwoneczek wyskoczy. To ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. Pozdrawiam, do następnego razu. Jak to mówią Szwajcarzy, bis nächste Mal. Ciao.